Witam wszystkich, tu Hikomikos i dzisiaj pokażę wam rozpakowywanie. Będzie to zestaw fasolek Mighty Beanz. Jeśli chcecie wygrać, jeden z tych zestawów, właśnie ten, może być wasz. Wystarczy, że zrobicie kilka prostych czynności. Więcej informacji na temat tego konkursu znajdziecie na mojej stronie hikomikos.weebly.com. A ja w tym filmiku pokażę wam rozpakowywanie właśnie takiego zestawu. Tu już mamy na początku jedną widoczną fasolkę. I dobra, może to po prostu. Wow! Już mówię wow, ponieważ mam tutaj straszną fasolkę, taką co chciałem mieć. Jest to duch. Taka. Tu mamy jakiegoś pakera. I aha. Tu mamy podstawkę elegancką. Tylko coś jest uszkodzone. <laughs> No, trudno. Mam numer 30. Zaraz. 30. Tu jest 19. Bardzo fajny numer 34. I numer 7. Więc tak to wygląda. Położę je sobie tutaj z tyłu. Będą stałe. Tu mamy 4 fasolki w środku. A, to nie jest uszkodzone, to jest tak specjalnie. Ja miałem widocznie inną wersję wcześniej. Tu mamy Spooky Team. A, ale to fajnie. Zaraz tutaj wyjmę je. Tylko że... Czy ja to dobrze robię? Pierw usuń paski. No tak, jakbym nie umiał czytać. Już to robimy. Potem trzeba to wczepić. To jest taki specjalny bajer.
Tu jeszcze trzeba wyrównać. I tak. Spooky Team. Już. I tutaj sobie wczepiamy na przykład duchy. I tam inne fasolki. Super. Bardzo fajne są. Zaraz w kolejnych filmikach otworzę inne opakowania z fasolkami. Jestem ciekaw, jakie mi się tam trafią. Jeśli chcecie... A, jeszcze tu mamy instrukcję. Mighty Beanz. Jak grać i tak dalej. Do zebrania wszystkie różne możliwości gry. A z tyłu mamy listę, właściwie taki spis wszystkich figurek, wszystkich fasolek, które można tutaj trafić. Jest Spooky Team, to jest z czaszką, zombie. Tutaj wszystkie są ponumerowane. Jest łącznie 60 fasolek do zebrania. I zapraszam Was na kolejne rozpakowanie w kolejnym filmiku. Jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj, które znajduje się tam w lewym rogu powyżej nad filmikiem. Zapraszam Was do komentowania, oceniania, jeśli chcecie wiedzieć. Ach, no to już mówiłem. O konkursach, no to wejdźcie na moją stronę hikomikos.weebly.com. Zapraszam Was również na mój profil facebook.com/hikomikos, na moją stronę Twitter i Google+. No i tyle. Konkurs możecie wygrać to opakowanie tych fasolek, to na mojej stronie znajdziecie więcej informacji. No to tyle. Na razie.